Skandal w pytaniu na śniadanie. T V P wyciąga surowe konsekwencje. Pytanie na śniadanie. Skandal z tęczową flagą na antenie. T V P żegna się z wydawcą po piosence dla L G B T. Ostatnio o Karin N zrobiło się w Polsce bardzo głośno. A to za sprawą jej występu w Pytaniu na śniadanie, a konkretnie jej zaskakującego gestu. Wokalistka w programie na żywo wyciągnęła tęczową flagę i okazała wsparcie osobom L G B T. Wydawca śniadaniówki nie zareagował na ruch słowackiej artystki, przez co spotkały go surowe konsekwencje. T V P zrywa współpracę z Radosławem Bielawskim. Czegoś takiego chyba nikt w T V P nie przewidział. Podczas jednego z wydań Pytania na śniadanie, doszło na wizji do niemałej sensacji. A wszystko za sprawą śmiałego ruchu pewnej młodej piosenkarki ze Słowacji. Karin N, bo o niej mowa, gościła w śniadaniówce, czternastego lipca, w środowe przedpołudnie. Udostępniono jej scenę, by przed widzami telewizji publicznej mogła swobodnie zaprezentować swoje wokalne umiejętności. Natomiast chyba nie przypuszczano, że Karin poczuje się aż tak swobodnie. Karin N zaprezentowała tęczową flagę w Pytaniu na śniadanie. Podczas występu piosenkarka wyciągnęła z torebki tęczową flagę i owinięta w nią zaśpiewała swój utwór. Tym samym wyraziła poparcie dla osób L G B T w Polsce. Piosenkę dedykuję całej społeczności L G B T Q w Polsce, bo wiecie, jak to wszystko wygląda. Zasługujecie na miłość, zasługujecie na to, aby czuć się bezpiecznie. Jestem z wami, stoję tu z wami i kocham was. Powiedziała Słowaczka. Gest był o tyle symboliczny, a zarazem szokujący, że został wykonany właśnie na antenie T V P. A stacja przecież raczej nie pała sympatią do środowisk gejów i lesbijek. Później sama Karin tłumaczyła, dlaczego zdecydowała się na taki ruch. Zadedykowanie jednej z moich piosenek i pokazanie wsparcia dla osób L G B T w telewizji z tak ogromnymi zasięgami wydało mi się być najlepszym pomysłem. Słyszałam, że T V P jest telewizją, którą przejął rząd, ale nie zdawałam sobie sprawy ze skali propagandy, jaką uprawia. O szczegółach dowiedziałam się dopiero po moim koncercie. Nie byłam przygotowana na to, że temat tęczowej flagi w studiu T V P pojawi się w nagłówkach większości portali w Polsce. To było dla mnie ogromne zaskoczenie. Wyjaśniła w rozmowie z Noise. Dodawała, że gdy przyszła do studia Pytania na śniadanie, wszyscy byli do niej bardzo życzliwie nastawieni. Dopytywali o jej muzykę i chętnie z nią rozmawiali. Sytuacja uległa zmianie o sto osiemdziesiąt stopni po jej występie z tęczową flagą.
Czułam się jak wyklęta, bo nikt z ekipy nie chciał ze mną nawiązać kontaktu wzrokowego. Bałam się, że ktoś zaprosi mnie na jakąś niemiłą rozmowę, ale nic takiego się nie stało. Szybko wyszłam ze studia. Zrelacjonowała. T V P reaguje na skandal w Pytaniu na śniadanie. Włodarze T V P nie pozwolili, by ta akcja przeszła bez echa. Wyciągnęli surowe konsekwencje wobec Radosława Bielawskiego, wydawcy Pytania na śniadanie. To właśnie on pracował przy programie podczas występu Karin Ann. I nie zareagował na zaskakujący ruch artystki. Bielawski miał zostać wezwany na dywanik i odbył rozmowę z szefem wydawców programu Cezarym Jęksą oraz Anną Cyzowską, szefową Agencji Kreacji Rozrywki i Oprawy. Najpierw powiedzieli, że Radek zostanie zawieszony. I że jak zrobi się afera na górze, będą mogli powiedzieć, że wydawca został już ukarany. Może to wystarczy. Ale w sobotę podziękowali mu całkiem za współpracę. Wyjawił cytowany przez oko kropka press anonimowy pracownik T V P. Wydawca, który podczas występu Anny był na dyżurze, nie został zwolniony, bo nie obowiązuje go umowa o pracę. Od lat był zatrudniany na umowę o dzieło. Ta ma nie zostać przedłużona. Kim jest Radosław Bielawski? Bielawski pracował niegdyś dla Dzień Dobry T V N. W dwa tysiące dziewiątym roku związał się z Pytaniem na śniadanie, w charakterze wydawcy. Wcześniej zdobywał doświadczenie w redakcjach radiowych i telewizyjnych.